Co tak naprawdę oznaczają emotki, które wysyłają ci chłopacy? Jeśli chłopak wysyła ci taką emotkę, to go zostaw najszybciej, jak się da. I nigdy się z nim nie spotykaj, bo normalni ludzie nie wysyłają tej emotki, tylko jacyś psychopaci.
No i wszystko, co tutaj było powiedziane, to tak naprawdę nieprawdą jest. Już wam tłumaczę, na jakiej zasadzie działają te emotki. Cześć, z tej strony ja Legent i wytłumaczę wam, na jakiej zasadzie działają emotki, i które chłopacy wysyłają do dziewczyn. I numer jeden jest ta oto zwykła buźka uśmiechnięta. Ona działa na zasadzie takiej, że po prostu chłopakowi jest miło i po prostu wysyła do ciebie taką uśmiechniętą buźkę i to nie jest nic takiego, że on jest normalny, a może i głupio, albo psychiczny. Po prostu to oznacza, że jest uśmiechnięty, fajny, radosny. Więc lepiej nie słuchaj tego, co było tam powiedziane, to nie, że to psychopata, że to jest głupie i tak dalej. Po prostu to działa na takiej zasadzie, że po prostu jest uśmiechnięty. Numer dwa, serduszko. Oczywiście tam nic takiego, bo chłopacy to normalnie wysyłają do dziewczyn, jak na przykładzie kogoś, jakąś dziewczynę uwielbiają, kochają i tak dalej. I to nie jest nic takiego złego, bo jak chłop przesyła serduszko do dziewczyny i więc to nie jest nic takiego złego, więc to również jest nieprawdą, to co on mówi na tym filmie. Bo to uważa, że to jest tak naprawdę, bo chłopaki wysyłają takie emotki tylko bo i to jak są jest dziewczyna zakochani chłopacy, więc to jest normalne. I ostatnia emotka, śmiejąca się emotka, to znaczy, że chłop się śmieje z czegoś tam, co go rozbawiłaś, rozbawiłaś, jakiś tam memem czy czymś tam. Jeżeli przesyła uroczą, absolutną buźkę słodkimi oczkami, to znaczy, że bardzo tęskni za tobą i naprawdę czeka na uświadczenie z facetów i bardzo za tobą tęskni. Po więcej takich informacji polecam zasubskrybować mnie i zostawić łapeczkę w górę oraz subika. Ja jestem Legent i do zobaczenia w kolejnym shorcie.